Jesteśmy na tarnobrzeskim rynku, który jest sercem tego miasta. Gdyby to miejsce potrafiło mówić, to opowiedziałoby w gruncie rzeczy całą ponad czterowiekową historię Tarnobrzega. Co ciekawe i charakterystyczne, a pewnie i symboliczne, że to miejsce może stanowić jedno z ramion swoistego historycznego trójkąta. Na wprost mnie jest kościół dominikański z obrazem obrazem Matki Boskiej Dzikowskiej. To jest tak zwany Tarnobrzeg religijny, Tarnobrzeg chrześcijański, tak można by tą historię nazwać. Niedaleko stąd, gdyby wytężył wzrok, dotarlibyśmy do pobliskiego Zamku Tarnowskich w Dzikowie, który opowiedziałby nam historię Tarnobrzega arystokratycznego, a to miejsce, tarnobrzeski rynek, to historia mieszkańców tego miasta, nazwijmy to historią plebejską. Dominantą tego miejsca, dominantą tarnobrzeskiego rynku jest pomnik stojący za mną, pomnik Bartosza Głowackiego. 120 lat stoi w tym miejscu i niewątpliwie stał się jednym z symboli tego miasta. Historia pomnika jest bardzo ciekawa, historia pomnika jest ważna. W tej historii odbija się jak w soczewce ostatni wiek w historii Tarnobrzega. Dlaczego ten pomnik powstał w tym miejscu? Dlaczego na tym pomniku stoi bohater spod Racławic i dlaczego stał się patronem, czy jednym z patronów i symboli naszego miasta? Zacznijmy naszą opowieść o tym pomniku od kilku zdań dotyczących tego bohatera, Wojciecha Bartosa, bo tak naprawdę nazywał się ten słynny kosynier spod Racławic. Był pańszczyźnianym chłopem, który urodził się niedaleko Miechowa i pracował, odrabiając obowiązkowo pańszczyznę u swojego pana. Ale kiedy wybuchła w 1794 roku insurekcja kościuszkowska, pierwszy wielki zryw, który miał doprowadzić do ocalenia niepodległości Rzeczpospolitej, Kościuszko miał świadomość, że armia, którą dysponuje, jest zbyt słaba, zbyt mało liczna, żeby pokonać potężną armię rosyjską. Stąd jego pomysł, ażeby do tej armii zmobilizować chłopów. I rzeczywiście Rząd powstańczy podjął decyzję, że z pięciu dymów, czyli z pięciu domów wioski ma zgłosić się ochotnik. Wśród tych ochotników znalazł się również Wojciech Bartos i w wielkiej bitwie pod Racławicami 4 kwietnia 1794 roku był jednym z bohaterów tejże bitwy. Ta bitwa przeszła do historii nie tylko polskiej wojskowości, ale również i do historii polskiej sztuki. No dość powiedzieć, znajdująca się dzisiaj we Wrocławiu panorama racławicka pokazuje ten moment, w którym Wojciech Bartos stał się bohaterem. Wojciech Bartos, który na głos swojego wodza, chłopi, zdobądźcie mi te armaty, ruszył z kosynierami, a kosa postawiona na sztorc była główną bronią tego oddziału chłopskiego, ruszył na baterie rosyjskie. Szybkość ataku kosynierów była tak duża, że Rosjanie potrafili tylko raz wystrzelić ze swoich armat, drugi raz już został uniemożliwiony atakiem chłopskim i przekaz historyczny mówi, że Wojciech Bartos dopadł do jednej z armat, zdjął czapkę ze swojej głowy i przykrył tą czapką ląd, który za chwilę miał doprowadzić do drugiego wybuchu. I ta scena na tym pomniku jest właśnie pokazana. Za to swoje wielkie męstwo i za ten wielki czyn został nagrodzony. Kościuszko nie tylko darował mu wolność, czyli przestał być chłopem pańszczyźnianym, przestał być chłopem niewolnym, stał się człowiekiem wolnym. Mało tego, jego dotychczasowy pan miał opiekować się nim i jego rodziną. Niestety i otrzymał również, co bardzo ważne, otrzymał nazwisko, które miało oznaczać tę wolność, nazwisko Głowacki, a więc dotychczasowy Wojciech Bartos stał się po tym wielkim swoim czynie, stał się Bartoszem Głowackim i tak przeszedł do polskiej historii. Niestety Bartosz Głowacki nie doczekał należytego splendoru za swojego życia, ponieważ praktycznie kilka miesięcy po tej wiktorii racławickiej w bitwie pod Szczekocinami w czerwcu 1794 roku został ranny i po kilku dniach zmarł. Ale śmierć Bartosza Głowackiego, jak wiele w polskiej historii takich przypadków mieliśmy, stała się tak naprawdę początkiem życia jego legendy. Trzeba również powiedzieć o jednej rzeczy, że miesiąc po bitwie racławickiej Kościuszko pod wrażeniem postawy polskich chłopów w niedalekim stąd Połańcu wydał ten słynny uniwersał połaniecki, który mówił, że jeżeli zwyciężymy, upraszczam, że jeżeli zwyciężymy i Rzeczpospolita na nowo będzie wolna i wielka, to chłopi otrzymają wolność. Tak niestety się, jak wiemy, nie stało. I to jest historia Wojciecha Bartosa, który stał się Bartoszem Głowackim.
Drugie oczywiście pytanie to jest pytanie, dlaczego znalazł się tutaj, w Tarnobrzegu, na tym pięknym pomniku. Skąd? Przecież Racławice są daleko stąd, jego miejsce urodzenia też jest daleko stąd, a mimo to stoi na tarnobrzeskim rynku. Warto powiedzieć i zaznaczyć, że jest to, jeżeli nie pierwszy, to jeden z pierwszych w ogóle na ziemiach polskich pomników chłopa. Pomniki stawiano do tej pory królom, władcom, osobom zasłużonym. Chłopi jako gorsza kategoria przez wieki w naszej historii oczywiście o takim upamiętnieniu nawet nie mogli marzyć. I oto w 1904 roku tarnobrzescy chłopi postanowili, że na tym rynku stanie pomnik chłopski. Jeszcze raz to chcę mocno podkreślić, jeden z pierwszych polskich pomników, chłopskich pomników na ziemiach polskich i pierwszy pomnik Bartosza Głowackiego na ziemiach polskich, co do tego nie ma wątpliwości. Żeby odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Bartosz Głowacki na cokole w Tarnobrzegu stanął, to trzeba powiedzieć o sytuacji, jaka miała miejsce w Galicji po 1867 roku, po czasie, w którym Galicja otrzymała autonomię. Gdybyśmy zerknęli do pamiętników niedaleko mieszkającego stąd Jana Słomki, słynnego wójta dzikowskiego, to byśmy przeczytali ze zdumieniem. Słomka mówi, że gdy pytano okolicznych, również i dzikowskich chłopów, kim są, odpowiadali, że są Mazurami. Nie mieli świadomości przynależności do narodu polskiego. I to, co stało się pod koniec XIX wieku, to jest wielki proces uświadamiania narodowego polskich chłopów. Zanim chłopi uzyskali świadomość narodową, to uzyskali, przepraszam, że zacytuję Marksa, świadomość klasową. Gdybyśmy znowu sięgnęli do literatury i zobaczyli na przykład do słynnej powieści Reymonta Chłopi, to byśmy zobaczyli, że jeszcze w połowie XIX wieku świat chłopski kończył się tak naprawdę na granicach każdej wioski. I to, co zrobiono w drugiej połowie XIX wieku, to to, że chłopi poczuli jedność. Jak to Wyspiański powiedział, chłop potęgą jest i basta. Jesteśmy z Piasta, jesteśmy siłą, jesteśmy tymi, którzy żywią i bronią. Tak narodziło się nie tylko poczucie świadomości czy tożsamości grupowej chłopów, ale narodził się stan dumy z tego, że się jest chłopem, tak zwanej honorności chłopskiej. To było niesamowicie ważne. I kolejnym krokiem był krok dochodzenia do świadomości narodowej. Już nie tylko, że się jest chłopem, ale że się jest polskim chłopem. I przy tworzeniu tej świadomości narodowej potrzeba było wzorców. Potrzeba było wzorców najlepiej, jeżeli był to wzorzec osobowy. Do takiego wzorca osobowego idealnie pasował Bartosz Głowacki, chłop, który stanął w obronie Rzeczpospolitej, chłop, który stał się Polakiem. Gdybyśmy Potrafili cofnąć się 100 lat temu i stanęli na tym rynku albo w środę, albo w sobotę, to byśmy oczyma wyobraźni zobaczyli dziesiątki, jeżeli nie setki chłopskich wozów, które tutaj przyjeżdżały i uprawiały handel. Tu był rynek, tutaj handlowano płodami rolnymi. I teraz chłop, który przyjeżdżał i stał w cieniu i w pobliżu pomnika Bartosza Głowackiego, ten chłop zadawał sobie pytanie, kim jest ten, który stoi na tym pomniku? To jest kość z kości i krew z krwi chłopska, tak jak ja. A więc rodziła się duma. Rodziła się duma, bo potrzeba było kogoś, kto by z tą chłopskością i polskością ich identyfikował. Można by powiedzieć, że ten pomnik i sam Bartosz Głowacki stał się takim świeckim świętym. Paradoks, ale taka rola świętego, świętego patrona, który sprawia, że mam poczucie przynależności, prawda, do pewnej wspólnoty. I to ożywienie chłopskie na terenie Galicji, co oczywiście wynikało z faktu, że Galicja otrzymała autonomię i można było prowadzić działalność społeczną, można było prowadzić działalność oświatową, to sprawiło, że na przykład tu w Galicji, a konkretnie w Rzeszowie, w 1895 roku powstała pierwsza partia chłopska, a więc chłopi, znając swoją siłę, znając swoją moc, zaczęli się również i w sensie politycznym zrzeszać, zaczęli odgrywać ogromnie ważną rolę. I wśród tych najwcześniej uświadomionych chłopów bardzo mocna reprezentacja to chłopi tutaj miejscowi. Chłopi z Dzikowa, chłopi z Miechocina, chłopi z Kajmowa, chłopi z Machowa. No wspomniałem tutaj Wiącka, ale wspomniałem Słomka, ale warto wspomnieć Wiącka z Machowa, czy takich działaczy jak na przykład z Miechocina rodzina Rawskich. To wszystko był efekt tworzenia się tego procesu uzyskiwania świadomości społecznej i narodowej polskich chłopów. I w momencie, kiedy uznali, że są Polakami, podjęli decyzję o tym, żeby o tym wykrzyczeć, żeby o tym powiedzieć. I takim kolejnym czynnikiem, który zadecydował, że ten pomnik powstanie, to była właśnie próba pokazania już nie chłopom, ale wszystkim tu mieszkającym na tym terenie, jak silny i jaką wielką pozycję powinien mieć polski chłop. Bartosz Głowacki do tego idealnie się nadawał. W 1901 roku Walerian Wryk, kolejny chłop z Wielowsi, na spotkaniu wśród chłopów, wśród działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego podjął myśl, żeby ufundować właśnie tutaj pomnik chłopski, pomnik Bartosza Głowackiego. Zostało to przyjęte rzeczywiście bardzo entuzjastycznie. Powołano komitet do budowy pomnika. Na czele tego komitetu stanął wspomniany Jan Słomka. Bardzo mocno zaangażował się Znany działacz tarnobrzeski, prawnik Antoni Surowiecki, który wtedy był działaczem ludowym. Zawiązano komitet i zaczęto organizować zbiórkę pieniędzy, bo uznano, że pomnik chłopski powinien powstać ze składek wszystkich polskich chłopów. Dokonała się rzecz niezwykła, proszę Państwa, mianowicie udało się dotrzeć do chłopów ze wszystkich trzech zaborów. Zachowały się dzisiaj jeszcze wpłaty na potrzeby pomnika. Wpłaty, które bardzo często były wdowim groszem. Chłopi byli dumni z tego, że tu w Tarnobrzegu powstaje ich pomnik. I rzeczywiście doszło do tego, że udało się zebrać tą określoną sumę pieniędzy. Rodziło się pytanie, kto ma ten pomnik wykonać. I wtedy propozycja padła, żeby zrobił to Michał Korpal. Michał Korpal był wtedy uznanym, może nie znakomitym, ale uznanym rzeźbiarzem, który ukończył Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie i był znany na tym terenie, ponieważ 6 lat przed odsłonięciem pomnika Bartosza odsłaniano w Rzeszowie stojący do dzisiaj pomnik Tadeusza Kościuszki. I właśnie twórcą tego pomnika Tadeusza Kościuszki był Michał Korpal. Wydaje się, że to zadecydowało o tym, że do niego zwrócono się, ażeby przygotował projekt. Korpal przygotował pierwszy projekt, stworzył model niewielkiej wielkości, model z gipsu, przysłał tutaj do Tarnobrzega, ale on nie bardzo się spodobał. Była to postać Bartosza Głowackiego, który stoi wyprostowany i trzyma w ręku kosę. Według sugestii komitetu powinien na pomniku znaleźć się rekwizyt, który mówił o tym wydarzeniu z Podracławic, czyli powinna znaleźć się armata, powinna znaleźć się jego czapka krakuska. Stworzył Korpal drugi model i te dwa modele wystawiono tutaj w tarnobrzeskim magistracie, prosząc, to jest coś niezwykłego, mówimy o sytuacji sprzed ponad 100 lat, kiedy władza lokalna prosi mieszkańców o tym, ażeby zadecydowali, która koncepcja pomnika będzie lepsza. Stworzono dwie urny i miano wrzucać albo do jednej, albo do drugiej wrzucać karteczki. Okazało się, że przy tej pierwszej wersji tych karteczek było niewiele, przy drugiej urna była tak wypełniona, że praktycznie te karteczki już się nie zmieściły w niej. I tak społeczeństwo, nie władza, a społeczeństwo zadecydowało o tym, jak ma wyglądać ten pomnik. I rzeczywiście Korpal przystąpił do pracy, stworzył taki pomnik, jaki widzimy. Pojawił się oczywiście problem, gdzie ten pomnik ustawić. Wybrano to miejsce na rynku, uznano, że jakby na osi z klasztorem i z sanktuarium maryjnym to będzie najlepsze rozwiązanie, on będzie tutaj najlepiej wyglądał. Ale spór, co jest ciekawe, co będzie miało potem swoją historię, dotyczył również, jak ustawić bohatera spod Racławic, w którą stronę go ustawić, prawda? Ponieważ były dwie koncepcje. Powinien być ostrzeżeniem dla wroga, który zagraża nam ze wschodu i z zachodu. Który z tych wrogów, czyli Niemiec, a jesteśmy na początku XIX wieku, zaraz za chwilę w 910 roku będzie odsłonięcie pomnika grunwaldzkiego i wielkie obchody grunwaldzkie. I ostatecznie zadecydowano, że Bartosz ze swoją kosą stanie, będzie zwrócony w kierunku zachodnim, czyli będzie odstraszał, jak uznano, tego wroga zachodniego. Ale proszę zauważyć, że armata jest zwrócona w przeciwnym kierunku, jest zwrócona w kierunku wschodnim, co też rzeczywiście było symboliczne. Pomnik stanął tutaj i jeszcze jedna rzecz, o której może mało kto wie, w cokole tego pomnika jest złożona ziemia. Chłopi składali nie tylko składki, nie tylko pieniądze, ale również przysyłano z różnych stron, często w skrzynkach, po jabłkach, przysyłano ziemię. Ziemię z różnych ważnych dla tradycji chłopskiej stron. Przyszła również ziemia, jak się domyślamy, spod Racławic. Ona tutaj jest w tym pomniku, więc to było dodatkowym symbolem. Pytanie, kiedy ten pomnik odsłonić? I akurat tak się stało, że w tamtym czasie przyszła decyzja papieska o tym, że cudowny obraz Matki Boskiej Dzikowskiej będzie koronowany. Koronacja miała się odbyć 8 września 1904 roku i chłopi postanowili, a niby dlaczego nie połączyć te dwie uroczystości, prawda? Czyli w ten sam dzień najpierw koronacja cudownego obrazu, a potem przejście pod pomnik i odsłonięcie, poświęcenie tego pomnika. To było logiczne i to było fajnie zrobione, ale niestety to się nie udało. Też historia, o której mało kto wie, często przekłamana, można się spotkać czasami z opiniami, jakoby biskup Sebastian Pelczar Przemyski święcił ten pomnik. Nie. Sebastian Pelczar był tutaj i był głównym ceremoniarzem, jeżeli chodzi o koronację obrazu Matki Boskiej Dzikowskiej, ale żaden z księży i żaden ze świeckich dostojników nie przyszli tutaj pod pomnik. Dlaczego? Ponieważ uznano, że pod tym pomnikiem znajdą się osoby, które mają na bakier z kościołem. Głównie tutaj chodziło o Jakuba Bojkę, jednego z najbardziej znakomitych działaczy chłopskich, który napisał taką książkę Dwie dusze, książeczkę Dwie dusze, opisując stan świadomości polskiego chłopa. Bojko, podobnie jak i wielu, to trzeba sobie powiedzieć, działaczy ludowych, byli to ludzie mocno wierzący, ale byli to ludzie również bardzo mocno antyklerykalni. Uważali, że chłopi powinni również zerwać zbyt silną więź z księżmi, którzy niczym pan pańszczyźniany starają się nimi rządzić. I wtedy biskup Pelczar powiedział, jeżeli Bojko się ukorzy, odwoła wszystko, co mówił na temat kościoła, no to oni wtedy przyjdą i poświęcą ten pomnik. Bojko ze swoją chłopską hardością nie chciał tego zrobić, a więc pomysł na odsłonięcie i poświęcenie pomnika 8 września spalił na panewce. Podjęto decyzję, że dzień później zostanie to zrobione. Według opisu kronikarzy 10 tysięcy ludzi zebrało się, 10 tysięcy chłopów zebrało się tutaj pod tym pomnikiem, nie tylko oczywiście tarnobrzeskich, ale z całych okolic. Zebrało się wielu działaczy chłopskich, którzy przyjechali tutaj pod ten pomnik i trzeba powiedzieć, że towarzyszyły temu odsłonięciu towarzyszyły różne uroczystości, między innymi rozegrano niedaleko stąd na Błoniach Dzikowskich rozegrano bitwę pod Racławicami, wyreżyserowano przez Wojciecha Wiącka i podczas odsłonięcia tego pomnika rzeczywiście przemowę miał Walerian Wryk i przemowę miał jeden z przedstawicieli, radny powiatu orzechowski, który przyjął ten pomnik, bo w pięknej przemowie mówiono o tym, że chłopi, którzy ten pomnik sfinansowali i wystawili, przekazują ten pomnik miastu. Tak, w taki oto sposób ten pomnik chłopski stał się również pomnikiem tarnobrzeskim, pomnikiem wszystkich, w symboliczny sposób pomnikiem wszystkich mieszkańców Tarnobrzega. I taka historia pomnika, która była i dramatyczna, i skomplikowana, i w jakiś sposób piękna, pokazująca ówczesny stan umysłów. Ta historia, jak powiedziałem, ma dzisiaj, w tym roku ma 120 lat. Pomnik był świadkiem różnych wydarzeń i pomnik kilka razy odegrał ciekawą rolę. No, taką największą rolę odegrał w momencie, kiedy wracała Rzeczpospolita na mapę Europy i kiedy tu pod pomnikiem rozgrywały się wydarzenia, które przeszły do historii pod nazwą Republiki Tarnobrzeskiej. To stąd ksiądz Okoń przemawiał swoje słynne przemówienia, stał mniej więcej w miejscu, w którym ja dzisiaj tutaj stoję, patrzył na kościół dominikański, akurat rzeszę kilkanaście tysięcy chłopów, prawda, wykorzystał oczywiście Bartosza do swojej przemowy, nawiązując do Bartosza w swojej przemowie. Jego demagogia była tak niezwykła, że akurat była godzina 12, dzwony zaczęły bić na Anioł Pański i ksiądz Okoń powiedział: patrzcie chłopi, nawet panowie sobie załatwili, że dzwony biją na Anioł Pański, a kiedy zabiją na Anioł Chłopski, prawda? To były takie chwyty retoryczne, ale to miejsce i ten pomnik stał się również symbolem wydarzeń zwanych Republiką Tarnobrzeską. O dwóch jeszcze ciekawostkach na koniec chcę powiedzieć. Mianowicie Jak powiedziałem, pomnik ma 120 lat, przetrwał różne burze i napory. Przetrwał pierwszą wojnę światową, tu Rosjanie przecież dwa razy wchodzili i to nie był ich przyjaciel, mówię o Bartoszu Głowackim, ale oszczędzili ten pomnik. Oszczędzili ten pomnik również i Niemcy w czasie II wojny światowej. Taka na wpół legenda mówi, że ówczesny burmistrz Tarnobrzega Julian Figas, nawiasem mówiąc poczciwa postać i dobrze zasłużona, mimo że przez władze okupacyjne tutaj namaszczona. Mówi się, że starzy tarnobrzeżanie opowiadali, że Niemcy chcieli ten pomnik zdemontować i wtedy podobno Julian Figas podszedł z urzędnikiem niemieckim pod ten pomnik i powiedział: popatrzcie, w którą stronę ta armata jest zwrócona, w stronę wschodu, a więc Bartosz Głowacki będzie bronił i Tarnobrzega, i całej cywilizacji europejskiej przed nawałą bolszewicką. I to podobno uratowało w czasie ten pomnik przed demontażem. Ja pamiętam też już z własnego doświadczenia, kiedy historię taką trochę śmieszną, kiedy w 1989 roku Polska po raz kolejny odzyskała niepodległość, rodziła się Trzecia Rzeczpospolita, tutaj powstał Komitet Obywatelski, zmieniano nazwy ulic i wtedy pamiętam, że jeden z kolegów, działaczy solidarnościowych na takim zebraniu poddał propozycję, ażeby wreszcie przywrócić właściwego orła temu orłowi, który stoi przed pomnikiem, bo mówi, to jest orzeł komunistyczny, bo nie ma korony. No niestety nie wiedział, że nigdy ten orzeł nie miał korony, podobnie jak i orzeł Piłsudskiego i Legionów Piłsudskiego był bez korony, bo ten orzeł bez korony był też jednym z symboli ludowości, symboli tej Polski, przepraszam za słowo, ludowej. On nigdy nie miał korony i tak bez korony pozostał i niech tak zostanie. Ten napis, który jest tutaj napisem wzruszającym Bartoszowi Głowackiemu, naród polski i to, co jest napisane, staraniem ludu polskiego, staraniem ludu polskiego. To jest, myślę, przesłanie, jeżeli pomniki są nie tylko świadectwem przeszłości, ale pomniki, które stoją, powinny rzeczywiście o czymś mówić i coś symbolizować. One tak naprawdę, mimo że jak w przypadku Bartosza wykuty w kamieniu, on do nas mówi. Mówi, że tak naprawdę można cokolwiek zrobić, jeżeli dzieło, które podejmujemy, jest staraniem, zacytuję, ludu. Jeżeli robimy coś nie przeciw sobie, ale robimy coś wspólnie. I myślę, że warto również i w Tarnobrzegu, patrząc na pomnik Bartosza, zdać sobie sprawę, że to wspaniałe dzieło jest dziełem nie tylko świetnego artysty, jest dziełem nie tylko działaczy, ale jest dziełem jedności polskiego społeczeństwa, społeczeństwa tarnobrzeskiego. I ta jedność niech razem z pomnikiem Bartosza z nami pozostanie.